Jeden problem, że dzieci, jeśli nie odrabiają lekcji, to siedzą przed komputerem.
Tak. To jest złe.
I to jest złe.
Jaka wiedza będzie bez tych prac domowych? Co może się dziać?
No słaba, no to znaczy nie można za dużo też obciążać dzieci, bo to znaczy kiedyś były prace domowe, to się odrabiało, ale ja na przykład miałam bardzo dobrą pamięć i zawsze słuchałam to, co mówił nauczyciel, że dzieci, jeśli nie odrabiają lekcji, to siedzą przed komputerem.
To jest złe.
I to jest złe.
W dużych ilościach.
Ja na przykład bardzo preferuję ruch na świeżym powietrzu.
Rozmowa.
Zawsze jak zajmowałam się wnukami, kiedy były młodsze, to tylko było na dworze i na dworze. I biegi, i rowery, i...
Dzisiaj widziałem. Teraz podobno połowę to zwolnienia jakieś tam rodzice robią, żeby nie ćwiczyć na tym WF-ie. Jak pani to ocenia, że dzieci nie chcą ćwiczyć, nie chcą ruchu, bo wolą komputer, telefon?
O nie, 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 absolutnie, absolutnie, nie. Powinny dzieci ćwiczyć, ale zawsze żeśmy ćwiczyły, zawsze, zawsze.
Zawsze. Nie no, to ja nie wiem, jak oni wytrzymują.
Zmiany.
Bo kiedy pasje mają realizować? Sport, jakieś tańce, by chcieli jakieś hobby? Kiedy to wszystko robić? Jeszcze pracę domowe.
No właśnie, no to, <laughs> tylko że wie pan, jest jeden problem, że dzieci, jeśli nie odrabiają,
Czy wszystko? Tak. Jakiś, spaceruje często pani, jak to wygląda? Jakiś ruch, jakaś dieta?
to oczywiście codziennie chodzę, widzi pan, o, po parku, chodzę z wnukami w sobotę, w niedzielę, chodzę po domu nawet, jak jest niepogoda. Robię sobie kawę z mlekiem, z kostką czekolady gorzkiej i chodzę sobie po mieszkaniu.
A jeszcze takie pytanie trochę poza szczęściem.
I
Czy są teraz likwidować te prace domowe dla dzieci? Czy, jak pani się wychowała na pracach domowych, nie wiem, czy pani słyszała, że w podstawówkach chcą wycofać tam do 1 do 3.
proszę pana, ja przeżyłam komunizm, chodziłam w komunizmie do szkoły i zawsze były prace.
Tak, tak. I zawsze były prace.
I powiem panu, liceum, średnią szkołę, to ja liceum pedagogiczne oczywiście.
Tak?
I wie pan co tam była? Przedmiot taki, no wiadomo, matematyka, język polski i te wszystkie podstawowe przedmioty, tak, ale była logika, była astronomia, było, uczyłam w liceum.
Rozumiem. Czy wszystko się przydaje, każda wiedza.
Wszystko się przydaje.
Ale nie, te prace domowe powinny zostać według pani?
Tak, powinny zostać.
Co dają? Dlaczego?
To znaczy nie za dużo, nie za dużo, ale raczej no, powinny bardziej w domu, jednak rodzice powinni powtarzać.
A co powinno być?
Kłamstwo zauważam i No, zawsze kieruję się dobrem, po prostu odnajduję dobro, odnajduję zło i zło mi się nie podoba i koniec, no.
Stara się pani kierować, tak? Są marzenia jakieś na emeryturze?
Marzenia to ja mam największe, żeby dzieci, wnuki były zdrowe, żeby były szczęśliwe. A ja to już jestem na skraju życia.